Teraz przejdziemy, bo ja troszeczkę z całości od tyłu idę, nie wiem dlaczego, ale niech tak zostanie. Do zmiennej losowej ciągłej. Zmienna losowa ciągła to będzie najbardziej żmudne zadanie na kolokwium, z tego co się orientuję, a przy okazji będą dwa takie zadania. Jedno będzie najprawdopodobniej tego typu, a drugie będzie z niewiadomą. Dzisiaj, a konkretnie w tym filmie, zajmiemy się <clears throat> dwoma typami zadań, w których po prostu musimy dokonać pewnych obliczeń. No i tutaj priorytetem jest oczywiście znajomość całki. No dobra, no to na początek mamy taką funkcję gęstości. No, każę ją nam ją naszkicować, także jakoś tam ją opornie naszkicujemy. A potem się przekonamy na podstawie tego szkicu pięknego, czy rzeczywiście to jest funkcja gęstości. Dobrze, no to mamy tak. Od <clears throat> x mniejsze od 1, no to sobie robimy, że to jest 1. Tutaj mamy 2. Tutaj mamy 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Sprawdzę, czy się nagrywa. Nagrywa się, dobrze. Czyli tu mamy 3, tu 4, tu 5, tu 6, tu 7, tu 8. A tutaj zrobimy 0,2, 0,4, 0,6, 0,8, 1. Dobra, no i teraz tak. Funkcja ta przyjmuje wartości zerowe dla x mniejszego od 1, więc narysujemy po prostu to w ten sposób, bo taka jest prawda. Od 1 do 2 przyjmuje wartości 0,2, więc również tak to narysujemy. 0,3 od 2 do 4, więc narysujemy to w ten sposób. No i potem od 4 do 8 0,05, także gdzieś o tutaj. No i od 8 w górę przyjmuje wartość 0. Dobra, no to jak mamy to, no to w tym momencie przydałoby się również sprawdzić, czy funkcja jest rzeczywiście funkcją gęstości. Także sprawdzenie. To jest f od x musi być większe od 0. Oczywiście tutaj wszystkie f od x są większe od 0 w swoim przedziale, no dlatego, że tutaj nie ma żadnej funkcji. No i oczywiście całka z f od x musi się równać 1. A to można sprawdzić z wykresu, bo możemy sobie policzyć te pola, które tutaj mamy. Tak, jak sobie policzymy te pola, to będziemy wiedzieli, czy rzeczywiście tak jest. No tutaj mamy 1 razy 0,2 to daje 0,2. Tutaj mamy 2 razy 0,3 to daje nam 0,6. No a tutaj mamy 4 razy 0,5 to nam daje 0,2 również. Także mamy sprawdzenie 0,2 plus 0,6 plus 0,2 jest równe 1, więc można liczyć śmiało dalej. Super. To mamy pierwszą rzecz zrobioną. Szkic funkcji gęstości również. Wyznaczyć dystrybuantę. Dobrze, no to jak będziemy wyznaczać dystrybuantę, to również przydałoby się zrobić dystrybuantę w takiej postaci, jak tutaj mamy, tylko że dla dużego f-a. Czyli lecimy. Oczywiście dystrybuantę liczymy, licząc całki kolejno z każdego wyrazu. Na początek musimy policzyć całkę z minus nieskończoności. Tak, od minus nieskończoności, bo od minus nieskończoności się zaczyna, do ten przedział konkretnie się zaczyna w minus nieskończoności, do jakiegoś x należącego w tym przedziale. Czyli od minus nieskończoności do x z 0 dx. A jak wiemy, całka z 0 jest równa 0, więc tutaj mamy ulgę, bo więcej liczyć nie trzeba, ale mamy potem kolejną całkę. No i tutaj mamy całkę akurat od minus nieskończoności. Ten przedział już przeanalizowaliśmy i nasz x nie należy do tego przedziału, więc to będzie od minus nieskończoności do 1. Tak? Dobrze mówię? Dobrze mówię. Od minus nieskończoności do 1 z 0 dx, co nie zmienia faktu, że to dalej będzie 0, plus całka od 1 do x z 0,2 dx. Tak? Dlatego, że tyle wynosi nasza funkcja. A więc w takim razie wiemy, że to będzie 0 plus całka z 0,2x, tak? Już po przekształceniu wiemy, że w jaki sposób działa całka, dopisujemy x i ewentualnie to ta potęga x, która powstaje, to przez nią dzielimy również, przez tą wartość potęgi, która powstaje. Także 0,2x od x do 1. No to w takim razie to jest inaczej 0,2x minus 0,2, tak? Dlatego, że tak to działa, że najpierw mnożymy to razy to, za x podstawiamy x, a potem 0,2x, które nam powstało, minus 0,2 razy 1, czyli minus 0,2. Dobrze, to mamy w takim razie już pierwszy przedział policzony, czyli wiemy, że to jest 0 dla x mniejszego od 1. Wiemy, że to jest 0,2x minus 0,2 dla x mniejszego równego dla 1. Zmażę sobie i ładnie napiszę. Dla 1 mniejszego równego od x mniejszego od 2.
No i teraz liczymy dalej. Całka od minus nieskończoności do 1, 0 dx plus całka od jedynki do dwójki, bo teraz już nie będzie w tym przedziale nasza wartość. Przypominam, całka od jedynki do dwójki 0,2 dx to będzie to pole, które tutaj policzyliśmy, czyli wiemy, że ta całka będzie wynosiła 0,2, ale i tak to policzymy, żeby się upewnić, przynajmniej w pierwszym przypadku. No i trzecia całka to będzie całka od 2 do x z 0,3 dx. Czyli to będzie równe 0 plus całka od 1 do 2, czyli to będzie 0,2x 2, 1 plus całka 0,3x x2. No to robimy. 0,2x to jest oczywiście 0,2 razy 2, czyli to jest 0,4 minus 0,2, czyli mamy to 0,2, o którym wspominałem wcześniej, plus 0,3x, tak, podstawiamy za 0,3x, za x podstawiamy x, czyli znowu mamy 0,3x minus 0,6, czyli mamy inaczej 0,3x minus 0,6 plus 0,2, czyli minus 0,4, czyli 0,3x minus 0,4 dla przedziału od 2 mniejsze równe x mniejsze 4. Dobrze. Liczymy kolejną całkę. Tutaj już pozwólcie, że nie będę liczył tych całek, które mamy wypisane tutaj, bo tak naprawdę to, co już obliczyliśmy wcześniej, no, czyli takie całeczki z pełnymi wartościami bez x, to już będą te pola. Także będziemy robić to w ten sposób. No i teraz liczymy kolejną od minus nieskończoności do 1, 0 dx plus całka od 1 do 2 0,2 dx plus całka od 2 do 4 0,3 dx. Już widzimy, że to będzie 0,6. I plus całeczka od 4 do x 0,05 dx. Czyli mamy inaczej 0 plus 0,2 plus 0,6 plus całeczka z 0,05x od x do 4. Co nam da 0,8 plus 0,05x minus 0,2, czyli finalną postacią będzie 0,05x plus 0,6, tak? Bo 0,8 minus 0,2 to 0,6. <clears throat> Czyli 0,05x plus 0,6 dla Dla 4 mniejsze równe od x mniejsze od 8. No i potem, już jak się zapewne domyślacie, to będą wszystkie te całki, a całka z ostatniej wartości to jest dalej 0, więc i tak to mimo wszystko policzymy, a to jest całka od minus nieskończoności do 1 z 0 dx plus całka od 1 do 2 0,2 dx plus całka od 2 do 4 0,3 dx plus całka od 4 do 8 0,05 dx i plus całka od 8 do plus nieskończoności, a konkretnie od 8 do x 0 dx. Co nam da taką oto postać, że to jest 0 plus 0,2 plus 0,6 plus 0,2 plus 0, co się równa 1. Czyli wiemy, że to jest 1 dla x większy równy od 8. No to możemy sobie od razu narysować dystrybuantę. No to możemy od razu zapisać, tak? Tu jest 0, tu jest 0,2, tu jest 0,8, tu jest 1. Prawda? No dobra, to w takim razie rysujemy teraz szkic dystrybuanty. Ponownie musimy takie coś zrobić, to ułatwię sobie życie i po prostu to skopiuję. Wkleję to jeszcze raz. Zmniejszę troszkę, żeby się zmieściło. A nawet nie musiałem zmniejszać, wkleję jeszcze raz takie samo jak było. Wytnę wszystko ze środka. I mamy wykresik. Dobra. No to wiemy, że od minus nieskończoności do 1 to jest 0, od 1 do 2 0,2x minus 0,2. Wiemy, że to w tej wartości od 1 do 2 będzie rosło do 0,2, więc możemy sobie poprowadzić takie coś. Dobra. Mamy pierwszy element, fragment naszej funkcji. Zarysowaliśmy sobie funkcję liniową, która rośnie w ten sposób. No i potem wiemy, że nasz drugi wzór będzie się kończył w czwórce na wartości 0,8. Postawmy sobie tam kropkę, żeby się w akcji nie zamerdać. O, dobra. No czyli kolejną funkcję ciągniemy tutaj w ten sposób. Rośnie to tak. No a potem od 4 do 8 rośnie to już delikatnie prosto do jedyneczki. Także rośnie to w ten sposób. I to jest nasz szkic dystrybuanty. Dobra, to mamy. To nam będzie jeszcze potrzebne, także to sobie zostawimy, ale to już będzie nam absolutnie zbędne te obliczenia, także je sobie usuniemy.
I przejdziemy do kolejnego podpunktu, wartość oczekiwana. EX to jest nic innego jak całki z tego wszystkiego, tylko z dodaniem x, czyli całka od minus nieskończoności do 1 z 0 x dx plus całka od 1 do 2. Po prostu tutaj x dopisujemy, kiedy liczymy wartość oczekiwaną. Od 1 do 2 0,3x dx plus całeczka od 4 do od 2 do 4 od 2 do 4, a tu jest 0,2x, już się pomyliłem, 0,3x dx plus całeczka od 4 do 8 0,05x dx. No i plus całeczka od 8 do plus nieskończoności 0x dx. Dobrze, no to jak mamy takie coś, to liczymy po kolei. Ta całka jest równa 0, ostatnia całka też równa 0, więc nie będziemy ich zapisywać. To pierwszą już zapisałem z rozmachu, ale niech i tak będzie. Plus, tu będzie całka 0,2x, to będzie 0,2x kwadrat, ponieważ tu się pojawił kwadrat, to dzielimy również na 2, od 2 do 1, plus całka 0,3x kwadrat, kwadrat, czyli dzielimy na 2 <clears throat> i to jest od 2 do 4, plus całeczka od 0,05x kwadrat na 2 oczywiście ponownie od 4 do 8. No i to się równa 0. No to liczymy to po kolei oczywiście dokładnie tym samym sposobem, czyli podstawiamy najpierw tą liczbę, a potem odejmujemy wartość z podstawienia tej liczby. Ja tego już nie będę w ten sposób robił, więc po prostu zapiszę wartości, jakie powinny być, czyli to będzie 0,1 tutaj 0,1 razy 4, z tego będzie, a nie, to policzę już, 0,1 razy 4 minus 0,1 plus 2,4 z tego jest minus 0,6, to jest z odejmowania w tym, plus 1,6 minus 0,4. Jak to wszystko dodamy, to wyjdzie nam 3,3 wartość oczekiwana. Mamy wartość oczekiwaną. Mamy też wariancję do obliczenia. Oczywiście możemy obliczyć z tego wzoru ex minus ex i tak dalej, ale to jest ciężkie. A przypominam, że mamy taką piękną postać jak M2 minusem 1 do kwadratu, którą to też zastosujemy. Tutaj sobie zapiszemy, ile wynosi wartość oczekiwana, że nam to nigdzie nie znikło. To jest 3,3, a te obliczenia zaraz wyciepiemy, bo na razie są nam zbędne. Ale żeby to zrobić, to musimy najpierw obliczyć. Jak widzicie, mamy moment pierwszy zwykły, ale nie mamy momentu, to jest var, nie mamy momentu drugiego zwykłego. Także fajnie będzie teraz obliczyć M2. M2 liczymy w takim razie w identyczny sposób, tylko że oczywiście potęga tego x, który dostawiliśmy przy x, będzie większa o 1, czyli całka od 1 do 2 0,2x kwadrat dx. Już nie zapisuję całki od minus nieskończoności do 1 z 0x kwadrat dx, dlatego że ona jest równa 0, także to pozostawimy sobie w domyśle. Plus całka od 2 do 4 0,3x kwadrat dx plus całka od 4 do 8 0,05x kwadrat dx. Dobrze, no to w takim razie przekształćmy sobie te całeczki teraz na takie nawiasiki kwadratowe. No to to jest inaczej 0,2x do trzeciej na 3, tak? Ponownie x do trzeciej, czyli na 3. Tutaj nam rośnie po prostu potęga o 1, od 2 do 1 plus tu jest całeczka 0,3x do trzeciej na 3 ponownie od 4 do 2 plus całeczka od 0,05x do trzeciej znów na 3 od 4 do 8. Dobrze, no to w takim razie, mając te informacje, kolejno wychodzi nam stąd 8 piętnastych minus 1 piętnasta, to jest z tego nawiasu, plus 6 i 6 piętnastych, to jest pierwsza wartość z tego nawiasu, minus 12 piętnastych, druga wartość z tego, plus 8 i 8 piętnastych, minus 1 i 1 piętnasta. To są dwie wartości dla ostatniego nawiasu. No i to razem nam daje 13,5 i 3 w okresie.